Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Na wstępie tradycyjnie słowo o sponsorze. A sponsorem programu jest Bricomarché, Działdowo, ulica Rydygiera 10. Bricomarché to nowoczesny market remontowo-budowlany posiadający w ofercie kilkanaście tysięcy pozycji, na przykład narzędzia i elektronarzędzia, instalacje grzewcze, panele i płytki, ogrodzenia, meble łazienkowe i plenerowe. Dzięki temu klienci mogą w jednym miejscu i w dogodnym czasie dokonywać zakupów wszelkich niezbędnych produktów do remontu, dekoracji mieszkań, urządzania ogrodu i relaksu w ogrodzie. Bricomarché to firma handlowa właśnie dla Ciebie. A teraz przechodzimy już do informacji sportowych. Mistrzostwa województwa w przełajach. W sobotę 24 października odbyły się w Pasłęku Mistrzostwa Województwa LZS w biegach przełajowych. Dobrze wypadli lekkoatleci z Działdowa, zajmując w punktacji drużynowej drugie miejsce za Kurzętnikiem. Nasze zawodniczki i zawodnicy zajęli wysokie pozycje w poszczególnych biegach. Najlepiej wypadła Martyna Konarzewska, która w kategorii rocznika 2002 i starsze wygrała swój bieg na dystansie 2000 metrów. W tej samej kategorii wśród mężczyzn na dystansie 3000 metrów na drugiej pozycji uplasował się Marcin Kasprowicz. Ponadto w zawodach startowali Wojciech Wasilewski, był drugi w swoim biegu, Jakub Dąbkowski był trzeci w tym samym biegu oraz Grzegorz Duchna, Zofia Konopka, Aleksandra Tomczyk i Julia Kowalska. Grupa biegaczy trenuje pod okiem trenera Jacka Cytlała. Czwarta liga piłkarska. Delfin nadal w odwrocie. Jakoś długo nie może pozbierać się drużyna z Rybna. Początek rozgrywek był całkiem przyzwoity, ale już od pewnego czasu zespół wyraźnie dołuje. W minioną sobotę Delfin na własnym boisku podejmował czołową drużynę czwartej ligi Mrągowię Mrągowo. Do przerwy Delfin przegrywał 0-1, a w drugiej części stracił kolejne bramki i ostatecznie przegrał 0-4. W najbliższą niedzielę Delfin zagra w Olsztynie ze Stomilem. Liga Okręgowa. Polonia Iłowo nie zagrała. W minioną sobotę Polonia Iłowo miała podejmować na własnym boisku drużynę GKS-u ze Stawigudy. Niestety do meczu nie doszło, albowiem zespół gości nie stawił się na zawodach. Na ostateczny werdykt musimy poczekać kilka dni, ale raczej będzie walkower 3-0 dla Polonii. W najbliższą sobotę Polonia grać będzie w Zwierzewie z Kormoranem.
Dekorglass na razie liderem. Do zakończenia pierwszej rundy rozgrywek w Superlidze Tenisa Stołowego pozostała jeszcze jedna kolejka. Jak na razie działdowski Dekorglass jest liderem tabeli. Trzeba jednak zaznaczyć, że niektóre zespoły mają mniej rozegranych spotkań od naszej drużyny, jak przykładowo Bogoria. Aktualnie pierwsza szóstka, która nas interesuje, przedstawia się następująco. Na pierwszym miejscu Dekorglass Działdowo, 11 gier, 27 punktów. Druga jest Bogoria, 26 punktów. Na trzecim miejscu Dojlidy Białystok, również 26 punktów. Czwarty Jarosław, 23 punkty. Piąta Gwiazda Bydgoszcz, 23 punkty. I na szóstym AZS Gdańsk, 20 punktów. Do pierwszej szóstki ma jeszcze szansę wskoczyć Energa Toruń, ale musiałaby wygrać z Gdańskiem za 3 punkty i to na ich terenie. Koszykówka Oldboyów. Po raz drugi odwołano turniej. Zaplanowany w dniach 27-29 listopada turniej Mistrzostw Polski w koszykówce Oldboyów w kategorii wiekowej 55+ oraz turniej pań, zaplanowany także w tym terminie, został po raz drugi przesunięty na później. Nowy termin to 19-21 marca 2021 rok. Mamy nadzieję, że tym razem się uda. I na zakończenie kartka z historii działdowskiego sportu. Piłkarz, który przecierał szlaki, Henryk Czech. Urodził się w lutym 1902 roku. Do Działdowa przybył w roku 1919 jako kupiec z Sosnowca. Był jednym z inicjatorów powołania do życia Działdowskiego Klubu Sportowego w roku 1924. Grał w drużynie Działdowa na pozycji lewego łącznika. W roku 1927 wystąpił w 23 meczach w barwach Legii Warszawa i zdobył w niej 4 bramki. Grał nie tylko na boiskach krajowych, ale także w innych krajach, m.in. w Estonii, Rumunii i na Litwie. W roku 1940 został zatrzymany przez policję niemiecką w Żurominie w ramach aresztowań polskiej inteligencji. Wysłany następnie do obozu koncentracyjnego, gdzie zmarł 19 lutego 1942 roku. Tę informację przygotowałem na podstawie materiałów historycznych Wilhelma Kornalewskiego i Archiwum Legii Warszawa. Drodzy Państwo, te i inne informacje sportowe w rozszerzonym nieco zakresie mogą Państwo przeczytać na stronie sportowej Tygodnika Działdowskiego, który, przypominam, ukazuje się w każdy wtorek. I przypominam, sponsorem programu była dzisiaj firma Bricomarché, Działdowo, ulica Rydygiera 10. Bricomarché to nowoczesny market remontowo-budowlany, posiadający w ofercie kilkanaście tysięcy pozycji, np. narzędzia i elektronarzędzia, instalacje grzewcze, panele i płytki, ogrodzenia, meble łazienkowe i plenerowe. Dzięki temu klienci mogą w jednym miejscu i w dogodnym czasie dokonywać zakupów wszelkich niezbędnych produktów do remontu i dekoracji mieszkań, urządzania ogrodu oraz relaksu w ogrodzie. Bricomarché to firma handlowa właśnie dla Ciebie.
I na dzisiaj to wszystko, drodzy Państwo. Żegnamy się tradycyjnym do usłyszenia i do zobaczenia w naszym kolejnym programie już za tydzień.